Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak jedno życie może zmienić historię świata? Pośród chaosu potężnego imperium i podzielonego narodu z małej wioski wyłonił się prosty człowiek, który przyciągnął tłumy i rzucił wyzwanie przywódcom. Nazywał się Jezus z Nazaretu i nawet wieki później nadal inspiruje debaty, podziw i kontrowersje. Jestem Flawiuszem Józefem, żydowskim historykiem i byłem świadkiem z bliska czasów i wydarzeń, które ukształtowały tę niezwykłą postać. Piszę do was, moi bracia, aby podzielić się historią, która wykracza poza religię i politykę. Nie chodzi tylko o cuda czy nauki, ale o głęboki wpływ człowieka, którego przesłanie odbija się echem do dziś, nawet tutaj, w sercu Imperium Rzymskiego. Ale kim tak naprawdę był Jezus? Prorokiem, nauczycielem czy kimś znacznie większym? Zapraszam do refleksji nad tym, co usłyszałem, zobaczyłem i czego byłem świadkiem w poszukiwaniu zrozumienia tajemnicy, która zmieniła przeznaczenie naszego narodu, a być może całej ludzkości. Jezus z Nazaretu był człowiekiem, którego obecność wykraczała poza oczekiwania jego czasów. Nie był wojownikiem ani przywódcą politycznym, jak wielu oczekiwało od obiecanego Mesjasza. Jednak jego prostota i duchowy autorytet przyciągały tłumy zewsząd. Pamiętam, jak jego zwolennicy mówili o nim, człowiek, który nie tylko nauczał, ale przemieniał życie słowami pełnymi współczucia i mądrości. W synagogach i na placach jego głos rozbrzmiewał innym rodzajem mocy. Nie tylko recytował Pisma Święte, ale ożywiał je, wyjaśniając je z jasnością, która urzekała zarówno pokornych, jak i uczonych. Jego przesłanie było bezpośrednie, ale wymagające. Mówił o Królestwie Bożym, które nie było ograniczone do granic tego świata. Wzywał grzeszników do pokuty i głosił sprawiedliwość, która wykraczała poza ludzkie prawa, poruszając serca tych, którzy go słuchali. Jezus dokonywał również dzieł, które wielu uważało za cuda. Niewidomi odzyskiwali wzrok, sparaliżowani chodzili, trędowaci byli uzdrawiani, a nawet zmarli byli podobno przywracani do życia. Dla niektórych te czyny były dowodem Jego świętości. Dla innych, zwłaszcza wśród przywódców religijnych, były powodem do podejrzeń i zazdrości. Jezus otwarcie konfrontował się z hipokryzją możnych, na co niewielu się odważyło.
Szczególnie pamiętny jest epizod jego wjazdu do Jerozolimy na osiołku. Tłumy okrzyknęły go synem Dawida, mesjańskim tytułem, który rozpalił nadzieję i obawy. Wielu wierzyło, że poprowadzi bunt przeciwko rzymskim rządom, ale jego misja wydawała się mieć inny charakter. Podczas gdy niektórzy wymachiwali mieczami, Jezus mówił o przemianie serc. Jego aresztowanie i proces były szokiem dla jego zwolenników. Przekazany rzymskiemu gubernatorowi Poncjuszowi Piłatowi, został oskarżony o bluźnierstwo i zakłócanie porządku. Pomimo wątpliwości Piłata, naciski Sanhedrynu i ludu doprowadziły do jego ukrzyżowania, najbardziej upokarzającej formy egzekucji. Jego śmierć nie była jednak końcem. Rozeszły się pogłoski, że zmartwychwstał, a jego uczniowie, niegdyś przerażeni, teraz głosili jego przesłanie z niewytłumaczalną odwagą. Wpływ Jezusa z Nazaretu nie ograniczał się do jego czasów. Zmienił życie i pozostawił dziedzictwo, które nadal inspiruje do refleksji, nawet w sercu Imperium Rzymskiego. Życie Jezusa z Nazaretu miało miejsce w okresie naznaczonym intensywnymi konfliktami politycznymi, religijnymi i społecznymi. Pierwszy wiek był burzliwym okresem dla narodu żydowskiego, który żył pod panowaniem potężnego Imperium Rzymskiego. Istniały ciągłe napięcia między rzymską okupacją a pragnieniem wolności narodu żydowskiego. Pojawiły się różne grupy o odmiennych wizjach. Zeloci opowiadali się za zbrojnym buntem, saduceusze dążyli do utrzymania pokoju poprzez współpracę, podczas gdy faryzeusze priorytetowo traktowali ścisłe przestrzeganie praw religijnych. Na tym tle niepewności wielu czekało na Mesjasza, obiecanego Wybawiciela, który przywróci chwałę Izraela. To właśnie w tym kontekście pojawił się Jezus. Urodzony w małej wiosce zwanej Betlejem i wychowany w Nazarecie, dorastał wśród ludzi, którzy codziennie zmagali się z uciskiem, ale jednocześnie zachowali niezachwianą wiarę w swoją tożsamość jako narodu wybranego przez Boga. Aby zrozumieć jego historię, trzeba spojrzeć poza cuda i nauki. Trzeba zrozumieć warunki społeczeństwa pragnącego odkupienia i transformacji. Moje własne życie również odzwierciedla złożoność tamtych czasów. Urodziłem się w Jerozolimie, kilka lat po śmierci Jezusa i byłem świadkiem wielu wydarzeń, które ukształtowały historię naszego narodu. Brałem udział w wielkim powstaniu żydowskim przeciwko Rzymowi, dowodząc oddziałami w Galilei.
Po pojmaniu przez Rzymian miałem okazję przyjrzeć się z bliska strukturom władzy, które kontrolowały nasze przeznaczenie. To właśnie w tym kontekście zacząłem zdawać sobie sprawę z ogromu zmian, jakie przyniosło przesłanie Jezusa i jego naśladowców. Wpływ Jezusa był widoczny nawet po jego śmierci. Jego uczniowie, prości ludzie bez większych wpływów, zdołali rozpowszechnić jego przesłanie w imponujący sposób pomimo prześladowań. Podczas gdy Rzym reprezentował potęgę militarną i polityczną, Jezus przyniósł wizję, która zdawała się rzucać wyzwanie nie tylko ludzkim systemom, ale także ludzkim sercom. Tak więc, patrząc na Jezusa z Nazaretu i czasy, w których żył, nie chodzi tylko o analizę jednostki, ale o zrozumienie, w jaki sposób pojawił się w czasie, gdy świat wydawał się być na krawędzi transformacji. Ten kontekst nie tylko ukształtował jego przesłanie, ale także zapewnił, że przetrwa ono przez pokolenia. Jezus z Nazaretu nie był zwykłym człowiekiem. Pomimo prostego pochodzenia, jego obecność i nauki wywarły głębokie wrażenie na wszystkich, którzy go spotkali. Nie miał szat kapłana ani postawy przywódcy wojskowego, ale było w nim coś, co wykraczało poza wygląd. Jego siła tkwiła w sposobie, w jaki mówił i działał. Połączenie pokory, autorytetu i współczucia sprawiało, że wyróżniał się wśród przywódców religijnych swoich czasów. Słuchając jego nauk, nie sposób było nie zauważyć jasności i głębi jego słów. Jezus nie tylko recytował Pismo Święte jak ktoś, kto je studiował, mówił je tak, jakby żył nimi w każdym aspekcie swojego życia. Jego przesłanie było przystępne, skierowane zarówno do najskromniejszych, jak i najbardziej wykształconych. Opowiadał przypowieści, które wykorzystywały proste, codzienne elementy, takie jak nasiona, pasterze i winnice, aby zilustrować głębokie prawdy duchowe. Takie podejście sprawiało, że jego przesłanie było nie tylko zrozumiałe, ale także zapadało w pamięć. Ale Jezus nie był tylko mówcą. Jego czyny były równie potężne jak jego słowa. Opisy jego czynów są liczne. Uzdrawianie niewidomych i sparaliżowanych, oczyszczanie trędowatych, a nawet wskrzeszanie zmarłych. Czyny te nie tylko przynosiły fizyczną ulgę, ale także dawały duchową nadzieję ludziom zmęczonym uciskiem i niepewnością. Nawet ci, którzy wątpili w jego tożsamość jako Mesjasza, nie mogli zignorować wpływu, jaki wywierał na tłumy. Jezus był jednak również postacią kontrowersyjną.
Otwarcie konfrontował się z przywódcami religijnymi, potępiając hipokryzję tych, którzy wykorzystywali swoją wiarę do sprawowania władzy lub osądzania innych. Dla wielu faryzeuszy i saduceuszy jego słowa stanowiły zagrożenie dla tradycji i struktur, które podtrzymywały ówczesne społeczeństwo żydowskie. A jednak nawet wśród jego przeciwników trudno było zaprzeczyć szczerości jego misji. Tym, co czyni Jezusa naprawdę wyjątkowym, jest jego wizja Królestwa Bożego. W przeciwieństwie do powszechnych oczekiwań mesjańskich, nie szukał władzy politycznej ani militarnej. Jego przesłanie dotyczyło wewnętrznej przemiany, przebaczenia i bezwarunkowej miłości. Nie tylko zaprosił ludzi do nowego sposobu życia, ale pokazał im własnym życiem, co to oznacza. Jezus z Nazaretu był bez wątpienia wyjątkowym człowiekiem, nie ze względu na tytuł, jaki niektórzy mu nadali, ale ze względu na wpływ, jaki wywarł na każdą osobę, która stanęła na jego drodze. Relacja Jezusa ze świątynią jerozolimską była naznaczona napięciami i symboliką, które głęboko rezonowały wśród jego zwolenników i przeciwników. Świątynia, duchowe i polityczne centrum judaizmu, reprezentowała nie tylko miejsce zamieszkania Boga, ale także władzę religijną sprawowaną przez kapłanów i przywódców tamtych czasów. Było to święte miejsce, ale także przestrzeń pełna walki o władzę i korupcji, z czym Jezus nie wahał się zmierzyć. Jednym z najbardziej emblematycznych epizodów był jego triumfalny wjazd do Jerozolimy podczas Paschy na osiołku. Ten pozornie prosty gest był pełen mesjańskiej symboliki. Przywołał proroctwo Zachariasza, który opisuje przybycie pokornego króla na osiołku. Tłumy okrzyknęły go synem Dawida, tytułem, który sugerował związek z linią mesjańską. Wielu wierzyło, że będzie on obiecanym wybawicielem, przynoszącym nadzieję w czasach ucisku pod panowaniem rzymskim. Jednak zamiast szukać sojuszy politycznych lub podżegać do buntu wojskowego, Jezus zwrócił swoją uwagę na samą świątynię. Wszedł na jej teren i oburzony tym, co tam zastał, wypędził kantorów i sprzedawców, którzy tam działali. Oskarżył ich o przekształcenie domu modlitwy w jaskinię złodziei. Akt ten był nie tylko symbolicznym gestem oczyszczenia, ale także bezpośrednim potępieniem systemu, który wykorzystywał wiernych.
Był to atak na serce ówczesnego autorytetu religijnego, a jego zuchwałość nie pozostała niezauważona. Przywódcy świątynni, zaniepokojeni rosnącym poparciem dla Jezusa, postrzegali go jako bezpośrednie zagrożenie. Dla nich jego działania i nauki zagrażały zarówno porządkowi religijnemu, jak i delikatnym relacjom z Imperium Rzymskim. Z tego powodu jego aresztowanie stało się nieuniknione. Judasz, jeden z jego własnych uczniów, przekazał go władzom, stawiając go przed Sanhedrynem, a następnie przed rzymskim gubernatorem Poncjuszem Piłatem. Konfrontacja Jezusa ze świątynią symbolizowała coś większego. Nie tylko starał się zreformować praktyki religijne, jego przesłanie wskazywało na nowy sposób łączenia się z Bogiem, wolny od barier narzuconych przez ludzkie tradycje. Ta konfrontacja przypieczętowała jego los, ale także podkreśliła głębię jego misji, doprowadzenie do transformacji, która wykracza poza mury świątyni. Po śmierci Jezusa coś niezwykłego stało się z tymi, którzy za nim podążali. Niegdyś bojaźliwi i zdezorganizowani stali się grupą mężczyzn i kobiet o niewytłumaczalnej odwadze, gotowych zaryzykować wszystko, by głosić przesłanie swojego mistrza. Ci naśladowcy, początkowo niewielka grupa, stali się fundamentem ruchu, który przeciwstawił się czasowi, granicom kulturowym i największym potęgom starożytnego świata. Wśród najbliższych uczniów Jezusa byli rybacy, poborcy podatkowi i ludzie ze skromnych środowisk, bez wpływów i formalnego wykształcenia. Pomimo tego ich słowa i czyny po ukrzyżowaniu pokazały determinację, jakiej nie spodziewano się po prostych ludziach. Na przykład Piotr przeszedł od człowieka, który ze strachu zaprzeczył, że znał Jezusa, do przywódcy, który odważnie głosił, nawet pod groźbą aresztowania lub śmierci. Jego przemiana odzwierciedla głęboki wpływ, jaki Jezus wywarł na swoich naśladowców. Centralnym elementem tej zmiany była wiara w zmartwychwstanie. Nie tylko twierdzili, że Jezus zmartwychwstał, ale zeznali, że widzieli Go żywego po Jego śmierci. To wydarzenie stało się fundamentem ich wiary i dało im siłę, której nie były w stanie zachwiać nawet najbardziej intensywne prześladowania. Zmartwychwstanie nie było tylko teologiczną ideą. Dla nich było to żywe doświadczenie, które nadawało sens wszystkiemu, czego nauczał Jezus. Innym godnym uwagi aspektem było włączenie kobiet jako centralnych postaci ruchu.
Maria Magdalena, uważana przez wielu za pierwszego świadka zmartwychwstania, odegrała kluczową rolę w przekazaniu tego przesłania innym uczniom. W czasach, gdy kobiety rzadko zabierały publicznie głos, oznaczało to znaczącą zmianę w paradygmacie kulturowym. Ekspansja ruchu była szybka. Uczniowie nie tylko pozostali w Jerozolimie, ale zanieśli przesłanie Jezusa do Judei, Galilei i ostatecznie poza granice Cesarstwa Rzymskiego. Pomimo prześladowań, uwięzienia, a nawet gwałtownej śmierci, naśladowcy Jezusa nie wycofali się. Dla nich przesłanie Jezusa reprezentowało coś większego niż ich własne życie. Wpływ Jezusa na jego naśladowców był tak przemieniający, że rozbrzmiewa do dziś. Ci, którzy znali Go osobiście, stali się podstawą ruchu, który ukształtował historię ludzkości, kierując się przekonaniem, że ich mistrz nie tylko żył, ale nadal żyje w ich sercach i czynach. Jezus z Nazaretu pojawił się w czasach, gdy kultura żydowska i rzymska były ze sobą głęboko powiązane, ale także w ciągłym konflikcie. To spotkanie światów ukształtowało nie tylko jego przesłanie, ale także sposób, w jaki został przyjęty. Aby zrozumieć wpływ Jezusa, należy zastanowić się nad kontrastami kulturowymi i religijnymi, które charakteryzowały jego czasy. Społeczeństwo żydowskie pierwszego wieku opierało się na prawie mojżeszowym, rygorystycznie interpretowanym i stosowanym przez przywódców religijnych, zwłaszcza faryzeuszy i saduceuszy. Dla wielu posłuszeństwo tradycjom i przykazaniom było postrzegane jako droga do zbawienia i Bożej łaski. Jezus prezentował jednak podejście, które podważało konwencje. Nie zaprzeczał prawu, ale reinterpretował je, koncentrując się na ludzkim sercu. Zamiast zewnętrznych rytuałów kładł nacisk na miłosierdzie, przebaczenie i wewnętrzną czystość. Szabat został stworzony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu, powiedział, bezpośrednio konfrontując się z legalistycznym poglądem tamtych czasów. Z drugiej strony Imperium Rzymskie reprezentowało kulturę władzy, militarnej chwały i politycznej dominacji. Rzymianie tolerowali różne religie, ale oczekiwali lojalności wobec cesarza jako boskiej postaci. W tym scenariuszu przesłanie Jezusa było radykalnie kontrkulturowe. Mówił o Królestwie Bożym, które nie opierało się na mieczach czy armiach, ale na pokorze, miłości i służbie.
Podczas gdy Rzymianie wywyższali siłę, Jezus wywyższał ubogich w duchu, cichych i tych, którzy szukali pokoju. Innym niezwykłym aspektem była jego inkluzywność. W świecie sztywno podzielonym ze względu na klasę, płeć i pochodzenie, Jezus przełamał bariery. Rozmawiał z Samarytanami, uzdrawiał pogan i przyjmował grzeszników, kwestionując normy społeczne i religijne. Takie zachowanie nie tylko zaszokowało ówczesnych przywódców, ale także ujawniło model społeczności oparty na równości i pojednaniu. Te kontrasty pomogły wyjaśnić zarówno fascynację, jak i opór wobec jego przesłania. Dla zmarginalizowanych Jezus był żywą nadzieją, dla potężnych zagrożeniem. Był pomostem między kulturami, a jednocześnie przeszkodą dla tych, którzy nie chcieli porzucić przywilejów lub uprzedzeń. Kulturowe i religijne refleksje, które wyłaniają się z życia Jezusa, wskazują na ponadczasowe wyzwanie. Poszukiwanie równowagi między tradycją a odnową, między tożsamością kulturową a uniwersalną wizją. Jego przesłanie rezonowało w podzielonym świecie i nadal to robi, oferując perspektywy, które wykraczają poza wszelkie granice kulturowe lub religijne. Wpływ Jezusa z Nazaretu wykroczył poza jego czas i miejsce, stając się dziedzictwem, które ukształtowało historię ludzkości. Jego przesłanie, oparte na miłości, przebaczeniu i pokorze, rezonowało nie tylko z jego bezpośrednimi naśladowcami, ale także z pokoleniami, które nadal je rozpowszechniały, nawet w obliczu prześladowań i wyzwań. Po jego śmierci jego uczniowie, prości mężczyźni i kobiety, kontynuowali jego misję. Mocno wierzyli, że Jezus zmartwychwstał, a to przekonanie dało im odwagę do konfrontacji z władzami religijnymi i Imperium Rzymskim. Nawet pod groźbą aresztowania, tortur lub śmierci ich wiara pozostała niezachwiana. Dla nich Jezus nie był tylko nauczycielem czy prorokiem, ale ucieleśnieniem większej prawdy, żywej i obecnej w ich życiu. Rozwój wspólnoty chrześcijańskiej był niezwykły. W ciągu zaledwie kilku lat wiara ta, zrodzona w niewielkim regionie Judei, rozprzestrzeniła się na całe Imperium Rzymskie i nie tylko. Wzrost ten nie nastąpił dzięki sile oręża czy narzuceniom politycznym, ale dzięki osobistemu świadectwu przemienionego życia. Jego naśladowcy głosili równość, miłość bliźniego i godność wszystkich, wartości, które bezpośrednio konfrontowały się z hierarchiami i niesprawiedliwością tamtych czasów. Jeszcze bardziej imponujące jest to, jak jego przesłanie przekraczało granice kulturowe i religijne.
Rezonowało wśród Żydów, pogan, bogatych i biednych, okazując się uniwersalne w swej istocie. Pomimo różnic w kontekście, jego nacisk na wewnętrzną przemianę i pojednanie pozostał aktualny. Dziedzictwo Jezusa leży nie tylko w jego naukach, ale także w sposobie, w jaki zainspirował głębokie zmiany w jednostkach i społeczeństwach. Jego życie i przesłanie nadal oświecają serca, wzywając nas do poszukiwania bardziej współczującej i sprawiedliwej egzystencji, niezależnie od czasu i miejsca. Dziękujemy za śledzenie tej historii do końca. Jeśli ta wiadomość przyniosła Ci wartość, polub ją i udostępnij na WhatsApp tym, których kochasz. W ten sposób możemy rozpowszechnić tę wiadomość wśród większej liczby osób. I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwonek, aby zawsze otrzymywać kolejne historie. Nawiasem mówiąc, wydzieliliśmy jeszcze dwa specjalnie wyselekcjonowane filmy tutaj na ekranie. Podzielmy się tym przesłaniem razem i wzmocnijmy naszą wiarę. Zostań z Bogiem i do zobaczenia następnym razem.